Cześć Wam wszystkim. Ostatnio się robi pasatowo na moim kanale, ale jak jest pasatowo, to jest odlotowo. Dziękuję za komentarze, za łapeczki, za pozdrowienia, za to, że czasami rzucisz okiem na reklamę. Jak nie chcesz oglądać w trakcie filmiku, to włącz filmik, kiedy idziesz się golić czy kąpać, niech sobie przeleci. Mamy tutaj kolejnego Passerati, ten jest w silniku jeden osiem turbo, rok dwa tysiące drugi. sto siedemdziesiąt tysięcy ma ten sprzęt przejechane. Wizualnie prezentuje się dosyć ładnie. Ma też w dobrym i ładnym stanie oponki letnie oraz zimowe. Zimówki są w bagażniku. Za chwileczkę Wam je pokażę. Otwórzmy tego sprzęta i zobaczmy, pokaż kotku, co masz w środku, jak ten sprzęt wygląda. Jak widać, jest elektryka, jest w automacie, przebieg sto siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, fotel kierowcy lekko przytarty. Jak wiadomo, te uchwyty tutaj, rączki w tych samochodach lubią się wycierać. Mają taką słabość. Jest to ich wada, że szybko się zużywają. Tak jak widzicie, felgi może nie są najpiękniejsze, ale oponki za to są naprawdę jeszcze zdrowe. Podobno auto ma wymieniony cały układ hamulcowy, także jest tutaj sporo rzeczy. Sprzedawca powiedział mi, że sprzedający przed sprzedażą sporo sobie porobił w tym samochodzie. Chyba troszeczkę miał spore pośladki, może jak Jennifer Lopez, dlatego ten fotel tutaj przetarł. Wsiadamy do tego sprzęta i zobaczmy, jak tutaj jest w tym samochodzie. Odpalmy sobie, zobaczymy, jak silnik chodzi. Jest podłokietnik, tak jak widzicie, jest w automacie samochód. Co tutaj zdążyłem zauważyć? Klimatyzacja nie chłodzi. Jaka jest przyczyna? Nie wiem. Oraz sprzedawca mnie poinformował, że na wolnych obrotach czasami samochód dostaje wibracji. Był podpięty pod komputer, jednak żadnego błędu komputer nie wyłapał. Prawdopodobnie gdzieś jakaś rurka, jakaś łączka gdzieś zasysa lewe powietrze silnik. Dobra, to co wiem, to Wam powiedziałem.
Powiedziałeś, co wiedziałeś, Nygusie, więc pal tego sprzęta. Tryk i chodzi. Pali, wam powiem ładnie, ale czasami nawet pod pośladkami czuję takie zawibrowania. Także gdzieś jednak to powietrze lewe wychwytuje. sto siedemdziesiąt przejechane. Idziemy pod maskę, zobaczymy, jak silnik w tym sprzęcie wygląda. Także to, co zauważyłem, wam powiedziałem. Trzeba sprawdzić gdzieś uszczelnienia węży. Ciężka ta maska, wam powiem. Jedną ręką niewygodnie. Ale silnik jest niemyty, pracuje jak widzicie równo. Jest suchy. Także klimatyzacja do sprawdzenia i trzeba by poszukać pod maską wszystkie łączenia węży. Przepływomierz może sprawdzić, chociaż wydaje mi się, że przepływomierz wyskoczyłby na komputerze, jak był podłączony samochód do komputera. Prawdopodobnie do oddania ten Passat jest za dwa tysiące trzysta euro. Być może jeszcze ciut taniej. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym sprzęcie. Czy taki Passat by Wam odpowiadał? Dzięki za oglądanie. Pozdrowionka i do następnego.